Szczęść Boże, kochani, jesteśmy jak zwykle każdego dnia, święty Roch i ja, by jakoś wspólnie jakoś te, te, te parę minut spędzić z wami na jakiejś takiej refleksji, która każdy, codziennie pojawia się. Właśnie dzisiaj niedziela Miłosierdzia Bożego. Wszyscy znamy koronkę do Miłosierdzia Bożego, wszyscy znamy obraz Jezu, ufam Tobie. Jakoś ta prawda o miłosierdziu Bożym jest nam jakaś taka, taka bliska, taka bliska. Wiele osób mówi każdego dnia koronkę do Miłosierdzia Bożego. Pan Jezus zresztą zachęcał do tego, mówiąc świętej siostrze Faustynie, żeby no też i w ten sposób się próbować modlić. Dla wielu jest to modlitwa, ponieważ jest prosta, więc jest modlitwą bardzo przydatną. No właśnie, <clears throat> dzisiaj tu w sąsiedniej parafii był odpust Miłosierdzia Bożego, piękna uroczystość. Jakoś tak przeżyliśmy ją dobrze. Myślę, że Pan Bóg też jakieś łaski z tym, z tym świętem związał. Cieszę się, że, że mogłem tam być. Cieszę się, że tam mogliśmy się wspólnie, wspólnie modlić. No właśnie, Pan Jezus, który siostrze Faustynie objawiał się, pierwszy raz, jak pamiętamy, objawił się dwudziestego drugiego lutego dziewięćdziesiąt lat temu siostrze, siostrze Faustynie w Płocku. I tam właśnie pragnął, żeby ta idea Jego miłosierdzia było, była przez nią rozpowszechniana na cały świat. Potem pragnął, żeby namalowała obraz i chciał, żeby ten obraz był czczony na całym świecie. I tak się, tak się stało. Rzeczywiście obraz ten jest znany na całym świecie. Ojciec Święty, święty Jan Paweł drugi, wielki czciciel miłosierdzia Bożego, też był tym, który to tę tajemnicę Boga jakoś tak bardzo, bardzo podkreślał. Właśnie, bo Chrystus siostrze Faustynie mówi, że On pragnie być miłosierny, pragnie to miłosierdzie dawać. Tylko że ludzie nie zawsze chcą to miłosierdzie brać, nie zawsze są otwarci na to miłosierdzie. Okazuje się, że ludzie są często bardzo samodzielni, chcą po swojemu wszystko organizować. Jakby zapominają, że tak naprawdę wszystko zależy od Pana Boga. Beze mnie nic uczynić nie możecie, przecież Pan Jezus powiedział. I w wielu miejscach w dzienniczku siostry Faustyny jest mowa o tym, że Jezus cierpi z tego powodu, że Ludzie nie ufają, nie ufają Mu. Chociaż na obrazie jest napisane: Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie. Trzeba by sobie rzeczywiście postawić pytanie, czy ufam Panu Jezusowi, czy ufam Panu Bogu. Jeżeli jesteśmy szczerzy, to z pewnością powiemy, że do końca nie ufamy. W jakimś stopniu ufamy, ale, ale nie do końca. Ale dla Pana Boga to jest wystarczające, żeby ufać tylko na tyle, na ile mogę, żeby próbować, żeby się nie załamywać, żeby, żeby chcieć, żeby pragnąć. A On będzie potem dopełniał swoją łaską tego, czego, czego nam brakuje. Dlatego jakoś tak, Panie Jezu, proszę Cię o to, żebym właściwie był jeszcze bardziej ufający, jeszcze bardziej jakoś otwierający się na, na Twoje miłosierdzie, żebym był bardziej Tobie zawierzający. Właściwie ta pandemia, która jest, to też jest taka okazja do tego, żeby odkryć swoją bezradność i to, że właściwie człowiek jest paprochem wobec, wobec Pana Boga i że no czas zwracać się do Niego. Owszem, niektórzy mówią, że Pan Bóg dał człowiekowi rozum, dał mu siły, jakieś zdolności, to tamto, a więc powinien sam walczyć z przeciwnościami losu. To prawda, ale zawsze w jakiejś takiej jedności w komunii z Nim. Bo bez tej jedności to zawsze robimy to na, na własną, na własny użytek, po swojemu, zapominając, że tak naprawdę najważniejszy jest On. Że właściwie te nasze dobre rzeczy, które powstają dzięki nam, są tak naprawdę takim dopustem Bożym, że Bóg pozwala na to, że Bóg daje nam umiejętności, siły, talenty i możliwość tego czy owego. I to powinno powodować właśnie wdzięczność. Wdzięczność. Jeżeli jest wdzięczność, to wtedy wiem, że ta relacja moja z Bogiem jest, jest ważną relacją, bliską i próbuję właśnie zawierzać Mu jak, jak najbardziej. Dlatego, kochani, ważne jest to, to zawierzanie. Próbujmy ufać, próbujmy zawierzać, bo Pan Bóg właśnie chce, by ten czas pandemii też był czasem przybliżania się do Niego. Bo od czasu do czasu no, trzeba nam przypomnieć, kto tu rządzi w tym świecie. Bo tak się zapominamy, odchodzimy, bardzo źle się zachowujemy. Mówię w sensie jakiejś tam ludzkości. Takie obrażanie Pana Boga jest, jest, jest straszne, straszne.
Dlatego też Pan Bóg i tak jest cierpliwy, i tak to wszystko znosi i, i ufa, że przynajmniej niektórzy z nas będą coraz bardziej Jemu ufać i przez Niego, przez Jego miłosierdzie będzie świat zbawiany. A święty Rochu, który patronujesz nam tutaj cały czas z naszego sanktuarium w Sadykrzu, no bądź tym, który będzie też wypraszał nam to, tę ufność, będzie nam wypraszał to oddawanie się Panu Bogu, to zawierzanie Panu Bogu, tę komunię życia z nią, po to, z Nim po to, żeby właśnie to nasze życie było coraz bardziej życiem no, duchowym, życiem Bożym, a nie tylko naszym czysto i wyłącznie ludzkim. A więc módlmy się o to, o dar większego zaufania. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwalebny święty Rochu, świecki pielgrzymie w Europie, zarażony, uwięziony, lekarzu ciał prowadzący ludzi do Boga, wstawiaj się za nami i wybaw nas od udręk cielesnych i duchowych. Święty Rochu, módl się za nami. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kochani, dzięki serdecznie za to spotkanie. Polecajmy właśnie siebie, swoich bliskich, całą ojczyznę, cały świat Panu Bogu, miłosierdziu Bożemu. Właśnie by to miłosierdzie Boże spowodowało, że wielu, wiele osób będzie coraz bardziej ufać, a i ufając będzie wybła-, wypraszało właśnie potrzebne łaski, potrzebne zdrowie dla mnie, dla każdego z was, dla całego świata. A więc święty Rochu, módl się za nami i też przyczyniaj się do tego, żeby ta ufność nasza wzrastała. Przyjmijmy błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Błogosławmy Panu. Bogu niech będą dzięki. Dzięki serdecznie, kochani. Do zobaczenia jutro. Szczęść Boże.